Spać musi każdy, ale nie każdy może.
W Europie szacuje się, że co trzecia dorosła osoba zgłasza problemy ze snem, natomiast kryteria bezsenności jako zaburzenia psychicznego spełnia w Europie nawet co dziesiąta dorosła osoba.
Szczerze mówiąc, to jest większy problem, jak już się go ma, niż początkowo się wydaje, no bo co to jest taka bezsenność, a to jest naprawdę poważny problem.
Pan Dawid zmagał się z bezsennością przez rok. Jak pan się wtedy czuł?
Takie uczucie ciężkości na głowie, tak jakby ktoś nam założył taką, taką obręcz, która uciska nasz, naszą głowę. Też oczywiście człowiek się bardzo szybko męczy, nie jest w stanie <laughs> żeby być efektywny w jakiejś tam pracy umysłowej.
Osoba, która nie spała w nocy i kieruje samochodem, ryzyko wypadków jest podobne do osoby, która wypiła sto pięćdziesiąt mililitrów wódki. Mówi się, że około jedna trzecia wypadków samochodowych są to wypadki spowodowane zaburzeniami snu.
Przewlekła bezsenność wielokrotnie zwiększa ryzyko nadciśnienia, zawału, udaru, otyłości, cukrzycy, ale i depresji, a w skrajnych przypadkach samobójstw.
Zajmują się bezsennością przede wszystkim neurolodzy, psychiatrzy. Nie ma specjalnych, są pojedyncze pracownie, pojedyncze poradnie w Polsce.
W Warszawie trzy publiczne dla dzieci, ta w Centrum Zdrowia Dziecka z pacjentami z całej Polski.
Czemu dzieci nie śpią? Bo często rodzice nie śpią. Błędne nawyki czy błędne zachowania biorą się stąd, że rodzice pewne rzeczy również robią błędnie. Pokazują dziecku, że można się położyć późno i wstać wcześnie, napić się kawy i to będzie jakoś przetrwam ten dzień. Tylko prawda jest taka, że zabierając sobie tą godzinę czy dwie w snu, funkcjonujemy następnego dnia gorzej. Z drugiej strony dziecko potrzebuje więcej snu niż dorosły i jeżeli rodzic śpi siedem godzin, to dla niego to jest wystarczająca ilość. Nastolatek potrzebuje dziewięciu, żeby dobrze funkcjonować w szkole, dobrze zdawać egzaminy i radzić sobie z tym. Jeżeli tego nie robi, to automatycznie pojawiają się problemy.
A śpiąc powinniśmy spędzać jedną trzecią życia.
Im bardziej pozwalamy dziecku przespać poranne godziny, to nie dajemy im możliwości kontaktu ze słońcem. A słońce jest podstawowym regulatorem naszego cyklu okołodobowego. Jeżeli nie widzimy, nie słyszymy, nie, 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 nie jesteśmy eksponowani na słońce, to automatycznie nasz cykl okołodobowy się opóźnia i jest problem ze zaśnięciem wieczorem.
Przez wiele lat problem snu był bagatelizowany, z wyjątkiem leczenia bezdechu. A jakie popełniamy błędy? Jakie są trzy takie złote zasady, żeby dobrze spać?
Pierwsza zasada to odprężyć się przed snem, dać sobie czas około trzydzieści sześćdziesiąt minut przed snem, żeby zwolnić. Druga zasada to jest wysiłek fizyczny. Sen jest dobry, głęboki wtedy, jeżeli mamy choć trochę wysiłku fizycznego w ciągu dnia. Zalecany najbardziej dla większości Polaków wysiłek fizyczny to jest słynny dziesięć tysięcy kroków. I trzeci bardzo ważny warunek to jest rytm snu. I tu mamy największy problem chyba.
W skrócie to za dużo światła z telefonów i komputerów wieczorem.
Na przykład długa ekspozycja na to niebieskie światło w godzinach wieczornych, a ograniczona ekspozycja na światło w godzinach porannych.
I też ten lockdown i to zamknięcie w domach dołożyły tą cegiełkę do tych nieprawidłowych nawyków. Praca podnosi poziom naszych hormonów stresu i trudniej jest wypoczywać w przestrzeni, która nam się kojarzy po prostu ze stresem, z codziennymi obowiązkami.
Niektórzy mówią, leki pomogą. Czy to prawda?
To jest nieprawda. Leki pomogą komuś, kto dobrze śpi, a ma jakieś zawirowanie w życiu, które powoduje, że krótkotrwale jakość snu ulega pogorszeniu. Paradoksalnie przewlekłe przyjmowanie leków nasennych, przewlekłe wywoływanie snu metodami chemicznymi naturalny sen osłabia.
Ile spać? Tyle, aby się wyspać i dobrze się czuć. Aleksandra Kąkol, T V N dwadzieścia cztery.